Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, dwudziestego ósmego czerwca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnikami, drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. A więc poznacie ich po ich owocach. Dzisiaj słyszymy w tej Ewangelii, że są dobre owoce i są owoce, które są złe. I Pan Jezus mówi nam wprost, że poznacie dobro i zło po owocach. Kiedy w naszym sercu powstaje pytanie o to, czy je, czyjeś działanie, czy nasze działanie jest właściwym, czy prowadzi do dobra, warto zobaczyć, jakie są owoce tego działania. Jeżeli wskutek czegoś, czego doświadczamy, na co patrzymy, co widzimy u innych, pojawia się dobro, jedność, pokój serca, to prowadzi do Pana Boga, to jest to dobry owoc. Ale jeśli wskutek jakiegoś działania pojawia się niepokój czy niezgoda pomiędzy ludźmi, to wtedy trzeba zadać sobie pytanie, czy to są jeszcze dobre owoce. Pan Jezus w bardzo prosty sposób pokazuje nam, jak je rozru- mamy rozeznać. Czy coś jest dobre, czy coś jest złe. I może warto dzisiaj spojrzeć na swoje życie, na to, co sami robimy, pod kątem owoców, które te nasze działanie wydaje. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.